Witam Państwa serdecznie, z tej strony Mieczysław Siudek i w tym nagraniu chciałem Państwa i Rafała Glinickiego zaprosić do obejrzenia mojej odpowiedzi na nagranie wideo Rafała Glinickiego dotyczące zjawiska Buying Climax. Oczywiście, jak zwykle, mam nadzieję, że to nagranie również będzie miało charakter edukacyjny i nasi słuchacze będą mieli okazję wyciągnąć z niego dla siebie jakieś wnioski, dlatego zamieszczam disclaimer. Krótko tło całego zdarzenia. W zasadzie można powiedzieć, że zostałem oskarżony o wtargnięcie na fanpage'a V S A Trader z próbą skomentowania materiału, materiału wideo. Ten komentarz mój pierwszy widzicie Państwo na, u góry w lewym rogu. Napisałem pod materiałem wideo. Zdjęcie to, które wskazuje, to jest ta analiza. Napisałem odnośnie do zawartości tej analizy, że to, co tam jest prezentowane, ten materiał, który dotyczy wykresu H cztery funta brytyjskiego kontraktów z trzydziestego kwietnia, że to z pewnością nie jest Buying Climax według Wyckoffa. Proponuję zapoznać się z definicją, schematem i miejscem występowania. Dlaczego w ogóle skomentowałem i trafiłem na fanpage'a V S A Trader? Też muszę o tym dwa słowa powiedzieć. Chwilę wcześniej zostałem zaproszony przez panią Izabelę Górecką, współpracującą z V S A Trader, do polubienia tej strony. W związku z tym, skoro polubiłem, to pokazał mi się materiał w dodatku sponsorowany, jako materiał edukacyjny, dość krótki. Kliknąłem, zacząłem oglądać, no i troszeczkę no, zwątpiłem w wiarygodność edukacyjną tego materiału. W związku z tym pozwoliłem sobie na ten krótki komentarz. Jak wygląda sytuacja? To dotyczyło tego bara czterogodzinowego. Tej sytuacji ja zamieściłem u siebie na fanpage'u Smartinwestora czterogodzinny wykres adekwatnie pokazujący nieco inną perspektywę i zamieściłem schemat dystrybucji pokazujący, gdzie znajduje, gdzie, gdzie występuje Buying Climax. No i krótko starałem się to skomentować. Mój komentarz brzmiał w ten sposób, że Buying Climax jest określeniem pewnego zjawiska, które zostało opisane lata temu. Obecnie, i tutaj no, w ogóle rozmawiając o, o zjawisku Buying Climax, czy o, rozmawiając o jakimkolwiek zjawisku, na przykład Spring, czy no musimy uznać pewną nomenklaturę, która się pojawiła wcześniej, została utrwalona. Tak? Niektórzy Spring mogą nazwać U F O albo Zosia, albo tak jak w przypadku na przykład korekt jeden do jednego Bryce'a Gilmoura, niektórzy nazywają korekt jeden do jednego overbalansem. No i o zgrozo, no to zupełnie coś innego znaczy, tak? No ale tutaj mam nadzieję, że nie jest taką intencją, o czym, co jasno wynika z materiałów Toma Williamsa, że, że Buying Climax to Buying Climax, to jest to, co zostało wcześniej, wcześniej opisane. Zresztą wracając do książeczki, która jest upubliczniona na stronie V S A Trade w tłumaczeniu polskim, jest między innymi wytłumaczenie, że Buying Climax już w samym tytule z tej książeczki pokazuje, że Buying Climax jest początkiem dystrybucji. Skoro jest początkiem dystrybucji, no to pojawia się kolejne słowo klucz, dystrybucja. To trzeba wiedzieć, co to jest dystrybucja, kiedy można określić, że mam do czynienia z dystrybucją, no ale to zakładam, że, że robiący materiał i Rafał sobie, sobie z tego doskonale zdają sprawę. No wynika kilka podstawowych kwestii dotyczących podstawowych elementów dystrybucji, tak? Czy to może być w ogóle Buying Climax w tym momencie. Po pierwsze, kiedy możemy mówić, możemy określić, że to, to zjawisko, które jest wskazywane w tym materiale wideo, opisane jest w materiale jako Buying Climax, czy, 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 czy w ogóle to, to coś tam działo, można nazwać dystrybucją? No, ja uzna, oczywiście uważam, że nie, dlatego w ogóle nie możemy mówić o Buying Climax. Tak? Czy w tym miejscu, gdzie autor analizuje wykres, możemy powiedzieć, że to jest dystrybucja? No to w ogóle jest no w ogóle sprzeczne z, z definicją dystrybucji. Tak? A więc jeżeli nie możemy mówić o dystrybucji, to też nie możemy mówić o Buying Climax, ewentualnie o potencjalnym Buying Climax, ale też to w ogóle nie w tym miejscu. Tak? Może na przykład będzie to próba podaży, albo pojawi się reakumulacja. Zresztą Tom Williams jasno to określał. To starałem się tutaj napisać, czytam w tej chwili ten komentarz. Czy autor wie, że to jest dystrybucja? Bo według mnie to z wykresu nie wynika. Jeżeli to jest Buying Climax, to co powinniśmy widzieć wcześniej? No liczyłem tutaj na jakąś dyskusję, no na przykład o naturze rynku troszeczkę, o czym <clears throat> dotykającej trochę, trochę głębiej analizy niż najprostszej elementy. Jeżeli to ma być Buying Climax, to zaskakuje, to zaskakuje, że według autora występuje wewnątrz konsolidacji i nie narusza szczytu interwału, od którego rozpoczyna analizę, czyli H cztery. No to, co pokazałem przed chwilą na wykresie, że jest to trading range, konsolidacja, nawet nie rusza tego szczytu, nie próbuje zrobić upthrustu. Tak? Rozumiem, że oprogramowanie nie wszystko wychwytuje, bo nie wszystko da się zdefiniować, ale od tego jest człowiek, żeby to wychwycić. I tutaj nieopatrznie, nieopatrznie dałem link do tego, na, do, link do wykresu z H cztery, tego sygnału w, w oprogramowaniu Smartinwestor, to jest ten bar. No i chciałem, chodziło mi o to, żeby pokazać, że jest to w środku trading range'u. No, zalinkowałem do konkurencyjnego, można powiedzieć, fanpage'a, no, po czym spotkałem się z atakiem Rafała. No, zgadzam się, nie było to może do końca eleganckie, no bo w sumie jesteśmy konkurencyjną, konkurencyjnie tutaj działamy, zalinkowałem do swojego fanpage'a. Gdyby była możliwość wrzucenia zrzutu w komentarzu, to bym to zrobił. No, po prostu pisanie o tym, a jeden obrazek jest dużo cenniejszy. No, to było w zasadzie w, w zasadzie należą się przeprosiny z mojej strony, ale z drugiej strony nie, Rozsądna dyskusja bez obrazka tutaj wydaje mi się zgubna i, nie, i mało wartościowa, w związku z tym w ogóle do tego, w ogóle do tego nie podchodziłem w kategorii sprzedaży i software'u, raczej, raczej uważałem, że dyskusja szybko się zamknie. Rafał zwrócił uwagę jednemu ze swoich współpracowników na babola, który go wstrzelił i no, pogadamy o błędach oprogramowania i pogadamy sobie w ogóle o Buying Climax, na przykład o innych ciekawszych elementach niż tych podstawowych. <clears throat> Napisałem tutaj, że wskazuje na to nieofensywnie, ale w celach czysto edukacyjnych. To wprowadza w błąd czytelników po prostu i szkodzi edukacji w zrozumieniu procesów akumulacji i dystrybucji. No tak wyglądała ta rozmowa, to zdopingowało Rafała do, do zrobienia materiału, o którym mówi materiał edukacyjny na temat no, tego zjawiska, jak to wyglądało, jak to, jak on do tego podchodzi. No mam duży kłopot, jak podejść do tego materiału Rafała, no bo szczerze mówiąc to mnie zaskoczył merytoryką strasznie. No z pewnością jest zrobiony bardzo dobrze od strony marketingowej, dowód społeczny utwierdzający nas w racji Rafała jest bardzo ładnie pokazany. No przypomina mi to troszeczkę, troszeczkę materiały obecne telewizji polskiej. No i nie wiem, co o tym mam sądzić, tak? Mam z tym, muszę powiedzieć, dość spory kłopot. No ale zacznijmy od, no po prostu od tego, co, co tam się pokazało i popatrzmy równolegle na wykres. Rafał odnosi się tutaj do autorytetu Toma Williamsa i ja zacytuję z początku tego materiału mniej więcej, co, co Tom Williams mówi o, o Buying Climax, z tym, że odniosę się równolegle do wykresu, na który powinniśmy patrzeć, słuchając tego materiału.
Moves like we've seen recently, the market goes up and up and up, day after day, it seems to be higher, even week after week. A point will be reached when you'll get a mass of people moving into the market, fearful of missing out on this fantastic bull move. And if professional money and then decide to sell into their buying, then that's climactic action. That would mean the top, usually the top of the market. That's a buying climax.
Dobrze, mam nadzieję, że mieliście okazję spojrzeć na ten wykres dzienny i dostrzegliście ten, to kupowanie dzień po dniu, kupowanie, kupowanie, wywieranie presji na sprzedających, te niskie zamknięcie, niskie zamknięcie, test, próba ruchu do góry, podchodzenie do oporu, upthrust, test, tak? I taki mamy tło podchodząc do, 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 do tej kulminacji kupowania, ten długi trend wzrostowy, który no, wywołuje euforię kupujących, tak? Bo to się wszystko dzieje w trading range'u, akurat tutaj mieliśmy dzienny trend spadkowy, no w ogóle absurd jakiś.
w postrzeganiu tego, tego wykresu. Jeżeli możemy mówić o Buying Climax, jakimś doszukiwaniu się w ogóle w trendzie spadkowym tutaj jeszcze, no to gdyby jeszcze powiedział ktoś, że to, to, to jest kupowanie, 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 tak? Znowuż to jest sprzedawanie, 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 tak? Czyli o czymś takim, o czymś takim tutaj możemy mówić. Także mamy jakiś absurd, to, to, to w ogóle w ten moment, kiedy pojawiają się te wyniki, pojawia się ten bar, który tutaj podejdzie pod ten szczyt, no to w zasadzie no jest to likwidacja shortów, które tutaj próbują, widząc tę podaż, tutaj jakieś cofnięcie z tego ogólnego trendu, w zasadzie prowokują zamykanie krótkich, a nie jest to żaden, żaden buying climax. Patrząc już na zamknięcie tego bara, tego określonego tutaj przez autorów tego nagrania mianem Buying Climax, no widzimy jak, gdzie kończy się jego szczyt pod tym, pod szczytami. Tutaj mieliśmy wcześniej pięć dni raptem tego, tak jak dzień po dniu, Tom Williams mówi dzień po dniu, wydawało się, że będzie tylko wyżej i wyżej, tak? No, no nie wiem, to już ci, którzy oglądają to wideo, muszą, muszą sami ocenić, jak oceniają tę presję kupowania w tej całej sekwencji tych pięciu barów wzrostowych z tym testem, no względem tego jednego, który się pojawia tutaj wewnątrz trading range'u, tak? Jeszcze biorąc pod uwagę całe, całe to tło rynkowe. Efekt jest taki, że na zamknięcie tego bara czterogodzinowego sytuacja wygląda tak, brakuje tutaj sześciu pipsów nawet do wybicia tego szczytu, żeby wybić te stop loss. Oczywiście tutaj stop lossów parę na bazie tych danych, tego co tam się pojawiło, no na pewno poszło tutaj z tej konsolidacji, tutaj te stopy prawdopodobnie, prawdopodobnie wyleciały, tak? Jak sobie popatrzymy też na, na sam bar określany mianem Buying Climax tutaj prezentowany przez w materiale wideo V S A Trader, no to widzimy też różnicę między barem u mnie w Smartinwestorze i barem V S A Trader. No tutaj mówimy o tym, że zresztą Rafał opisuje tutaj, jak powinien wyglądać sygnał Buying Climax, że powinno być zamknięcie gdzieś na pewno z wąsem niżej, pokazujące podaż. Widać, że my mamy tutaj trochę różnicę, zresztą tę różnicę bardziej widać w barach poprzedzających, tak? No to też jest kwestia, myślę, że taki szczegół, na który warto, warto zwrócić uwagę. Nie wiem, jakie ma ustawienia Rafał tutaj w oprogramowaniu. No ja mam ustawienia czasu londyńskiego, także jeżeli mówimy o to, jak postrzegają ten bar, czy ten bar, czy poprzednie inne bary Londyn, no to to są ich czterogodzinowe bary, tak? To wygląda mi, że ustawienia są nieco inne, nie wiem, czy są z perspektywy Warszawy te ustawienia, no być może te smart money, ci duże pieniądze zarządzające funtem raczej mieszczą się w Warszawie i to one lepiej dostrzegają ten cień i te elementy na wykresie, tak? No ale tutaj nie mam pewności, jak to jest ustawienie, także na tym, na ten moment pozostańmy.
Odwołajmy się teraz do kolejnej części nagrania.
Co jest w backgroundzie, czyli w tle, czyli po lewej stronie wykresu, czy mamy siłę, czy mamy słabość za nami. I po pewnym czasie wzrostów cen, after a period of rising prices, to może być początek dystrybucji. Czyli nie jest prawdą, że buying climax jest początkiem dystrybucji. Również szereg supply coming ingów jako sygnałów, czy pojedynczy, może świadczyć o tym, że rozpoczyna się chęć dystrybucji na tym rynku przez jakieś grupy, nazwijmy to, y, uczestników, tak? I co dalej jeszcze?
No cóż, nie wiem, jak to skomentować, może jakieś przejęzyczenie, tak? No z pewnością ten sygnał weakness może być również początkiem dystrybucji, no ale buying climax, jeżeli w ogóle możemy mówić o buying climax, no to on jest początkiem dystrybucji. Jeżeli ta dystrybucja, inaczej, warunkiem koniecznym, żebyśmy mówili o buying climax, jest to, że to będzie dystrybucja. Tak? Zresztą wystarczy spojrzeć do materiałów dystrybuowanych, nawet w tłumaczeniu polskim przez V S A Trader, opisów sygnałów, które są w Trade Guiderze, gdzie mamy jasno powiedziane, że buying climax, początek dystrybucji. Kolejna strona, start dystrybucji. Ten sygnał, który buying climax mamy tutaj tylko ten jeden sygnał, on jest startem dystrybucji, tak? No już pominę to zagadkowe słowo dystrybucja, bo co to znaczy dystrybucja, kiedy możemy być o dystrybucji, możemy mówić o dystrybucji, to Williams wielokrotnie o tym mówił, tak samo Gavin Holmes, także to powinno być dosyć jasne. No i to pokazuje kuriozum tego, tego stwierdzenia. Wydaje mi się, że to jest być może bardziej przejęzyczenie, tak? Jeśli chodzi o same sygnały w Trade Guiderze, to myślę, że dużo sensowniej jest to opisane w, w materiałach w tej książeczce, ale pojawia się w kontekście, co, co umknęło, nie wiem, czy to jest tylko w wydaniu polskim, że nie ma tego potential buying climax, tak? Potencjalny buying climax, który się pojawia w opisie, czyli mamy potencjalny buying climax jako ten, ten, ten przykład, tak? Ten, ten, ten sygnał buying climax jest potencjalnym buying climax, to jest dużo racjonalniejsze określenie. No i w samej, w samej opisie mamy dość jasne stwierdzenie, że ten, ten, ten sygnał powinien być na świeżym gruncie, czyli na, no, w nowym miejscu po przebiciu szczytów, tak? A nie tak jak tutaj autor prezentuje w środku trading range'u. Czyli podsumowując, na tym etapie, w którym widzimy potencjalny buying climax, powinno się pojawić słowo potencjalny, no i on może, może spełniać pewne warunki, żeby rzeczywiście być tym potencjalnym sygnałem Buying Climax. O Buying Climaxie na tym etapie mówić nie możemy. No i tutaj w kontekście znowuż przyrównywanego sygnału, który może być startem dystrybucji, oczywiście Climactic Action w postaci tego sygnału może być, nie wiem, czy Rafał się nie zorientował, ale w typów sygnałów różnie opisanych w TradeGuiderze jest bodajże, jeżeli dobrze naliczyłem, piętnaście o tej nazwie, różniących się tam różnymi elementami, także ogólnie to, to, to mówienie ogólne to też jest, no nie wiem, jaką formę ma, ma, ma spełniać, tak? I porównywanie w ten sposób. Jest też taki sygnał jak Potential Climactic Action, tak? Który opisuje pewne zdarzenia i to, to potencjalnie może się tutaj, tutaj zdarzyć. Innego Buying Climax w oprogramowaniu, nie wiem, czy tam są jeszcze jakieś inne, ale no, tak to wygląda. Tak? Tu należy wrócić do podstawowego określenia, czy w ogóle no, Buying Climax Toma Williamsa to jest Buying Climax ten, który jest opisany, tak? Czyli jeżeli coś mówimy, że jest czarne, to możemy to nazywać białe, czy jeżeli ktoś ustalił, że dwa plus dwa to jest cztery, to my możemy powiedzieć, że nie, nie, ale my uważamy, że dwa plus dwa to jest sześć, tak? No, na zasadzie, co pan mi zrobisz, nie mam pana płaszcza i tyle, tak? No. Ja chciałem jednak przekonać Państwa i znaczy jestem tym przekonany, że Tom Williams jasno wzorował swoją pracę na, czerpał doświadczenie z prac Richarda Wyckoffa. Zresztą to się wielokrotnie pokazywało w prezentacjach jako połączenie metody Wyckoffa i właśnie V S A. Również w tej książce, w samym opisie, opisie Buying Climax, no, sięga, sięga do, do źródeł, czyli do Wyckoffa. Tak? Mówi o tym, że należy dyskutować o rynku, który się porusza w poszczególnych, w poszczególnych fazach. Tom Williams, Tom Williams wielokrotnie to powtarzał, co jest napisane w tych materiałach w książce wcześniej przywołanej przez pracowników, właścicieli firmy TradeGuider tutaj, co powtarzał wielokrotnie Tom Williams, także Rafał musiał jakoś, no być może za, no jakoś to puścić. No, jasno jest to napisane, że, że, że prawdziwy Buying Climax opisany przez Wyckoffa powinien być na nowym, na nowym terytorium, po wybiciu nowych szczytów. Nie powinno być żadnej price action po lewej stronie w tle, y, powinien być nad tymi barami, no tutaj mówimy o pięciuset barach y, na danym nawet interwale. No, my na interwale tych czterech H, o których tam rozmawiamy, to mieliśmy czterdzieści jeden barów, czterdzieści jeden barów wzrostowych, gdzie tu do, do pięciuset, tak?
Jasno też Tom Williams mówi, że w oprogramowaniu jest opisany ten sygma, sygnał, często pojawia, pojawia się jako Buying Climax, który jest identyfikowany jako potencjalny Buying Climax w oprogramowaniu TradeGuider, ale nim nie jest. Jest to na tyle, to, ta emocjonalna wyprzedaż jest na tyle skuteczna, zresztą to jest tutaj napisane, że ten sygnał nie powinien być ignorowany, mimo że nie spełnia tych warunków, no i nie jest Buying Climax, no, w cudzysłowie, jest, ale jest za to silnym sygnałem słabości. Co przez ten komentarz chciałem właśnie powiedzieć i uzmysłowić, no żebyśmy, no, edukując ludzi, nie, no, nie lali im wody, krótko mówiąc, i no, traktowali ich poważnie i no, mówiąc o tym, no, zdawali sobie sprawę, że yy, słuchając takich rzeczy, no, każdy może samodzielnie spojrzeć na, na, na wykres D jeden, jak mówimy o tym wykresie D jeden, no popatrzeć, popatrzeć, co tam się dzieje. No, niepoważne jest te, to podejście do, do słuchaczy, no i mówienie o czymś, co zupełnie inaczej wygląda na obrazku, którego nie pokazujemy. Rafale, w, pod pierwszym filmem w naszej dyskusji specjalnie wrzuciłem Ci link do tego zrzutu pokazującego, że również, że Smartinwestor w oprogramowaniu pokazu, pokazuje Buying Climax w tym miejscu na wykresie godzinowym, tak? Jednocześnie zdając sobie sprawę i mówiąc o tym, że to nie jest Buying Climax, ale zgodnie w zasadzie z tą ideą, o której wspomniał tutaj Tom Williams, że to, to wydarzenie, to co się tutaj stało i to co wynika z wykresu, daje nam sytuację do skutecznego zagrania i jest to mocny sygnał słabości, tak? Ale my, osoby świadome, nie słuchające się tylko czysto wprost maszyny i próbujące edukować innych, próbujące im mówić o tym, żeby zrozumieli te elementy i posługując się jakąś nomenklaturą, no nie możemy sobie pozwalać na tego typu dezinformację, tak? Co do zagrania i do samego wykonania autora, tak, tam się pojawił mocny sygnał spadkowy, który został rozegrany, można go umieścić w trading planie, ale podsumowując, z pewnością to nie jest i nie był Buying Climax, tak? Wystarczy spojrzeć na schematy dystrybucji i, no, i w zasadzie na tym można skończyć, skończyć dyskusję i no, traktujmy naszych słuchaczy poważnie. No, i z tym przesłaniem wszystkiego, wszystkiego dobrego. No i mam nadzieję, że, że, że temat w ten sposób możemy zamknąć. Aczkolwiek obawiam się, że jednak będą tutaj, temat zostanie zdominowany bardziej przez marketing niż przez walory edukacyjne tego nagrania. Jeszcze raz dziękuję, serdecznie pozdrawiam wszystkich słuchaczy i pozdrawiam Rafała Glińskiego. Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.